Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na, kol- <clears throat> na kolejny cmentarz wojskowy. Znajdujemy się w miejscowości Vyšná Polianka na Słowacji. Znalazłem kolejny cmentarz wojskowy, który jest już na mojej trasie, dzisiaj już ostatni. A więc mi się wydaje, że wszystkie groby są niepodpisane. To oczywiście już jest kierunek Becherow, to już trzeba powiedzieć, a potem konieczne przejście graniczne z Polską. Jedynie krzyże pokazuję, bo tu są na pewno groby. Wiedziałem, że tu jest, ale dwa lata temu, co kręciłem te cmentarze, to akurat tego nie znalazłem. Teraz oczywiście nie, nie jest trudne. Od drogi będzie jakieś siedemdziesiąt może metrów. Paliki to może są groby kolejne, trudno mi powiedzieć. I to oczywiście groby oczywiście dookoła. To już pojadę do końca i później wezmę drugie. To będzie trudno mi powiedzieć ile. dziesięć minut. I oczywiście i cmentarz, w który, na którym spoczywa dwieście dwudziestu sześciu żołnierzy rosyjskiej armii, którzy zginęli w tysiąc dziewięćset czternastym do osiemnastego roku. A żeby już mieć z głowy. Kolejny oczywiście cmentarz już będzie na drodze, to będzie Becherow, to byłem już cmentarz parafialny, tamten jest i tak dalej. A później już Konieczna, jeden, dwa. A więc tym razem będzie dwa cmentarze ze Słowacji. Wszystko jest na półkolu.
To już od razu wezmę, żeby mieć. Jedynie oczywiście. Tu już dali na równo, bo zazwyczaj krzyże unickie prawosławne są zupełnie in-, inne niż katolickie. Ale chyba tu też leżą żołnierze i, i również austro-węgierskiej armii. Nie sądzę, żeby byli pruskiej. Ci, co nie zdążyli dotrzeć na bitwę pod Gorlicami. Tu też było. Cmentarz jest bardzo ładnie utrzymany. Za chwilę pokażę oczywiście to z drugiej strony. To niby jest oczywiście, mi się wydaje, że prawie zbiorowe. Całe to pole pewnie jest usiane. Nawet nie wiadomo, jak wyglądały groby. Chociaż nie zakładałem, że znajdę ten cmentarz. Dwa lata temu go nie znalazłem. Wiedziałem, że jest. W necie go też nie znalazłem. Inny, ale nie ten. To teraz będzie na YouTubie. To wiadomo, że jest. Mam na myśli w polskich źródłach. I oczywiście droga tutaj jest. Tu jest główne wejście, wyjście, tu resztę krzyży, tu są paliki, to pewnie kolejne groby. A więc teraz pójdziemy w górę. A więc cmentarz, pierwsza wojna światowa, Vyšná Polianka. Taki już wiele nagrałem z pierwszej wojny światowej ze Słowacji. Nie sądziłem, że jest, chociaż na pewno są jeszcze inne. Znicze tam też są.
A więc lepiej tu sobie stanę, nie przeszkadza, że trochę więcej ponagrywam. Słowacja. Ogromny krzyż. Teraz idziemy w dół. Po części może jest w remoncie. Tu prawdopodobnie był, był krzyż. Tak, to o. Paliki, to mi się wydaje, że to wszystko kiedyś krzyże były. A więc peł, pełn, pełno tu tego wszystkiego wypełnione. I tu też. Takie jak ten na przykład. To mi się wydaje, że wszystko tu kiedyś krzyże były, czyli robią remont tego po części. To i oczywiście tak na przykład jak, jak te wywalone, czyli de facto mi się wydaje, że remont jest. O. Tu na Słowacji nie ma tak, w Polsce są podpisane przeważnie. Tu zazwyczaj tablica jest i, i jest napisane, wszyscy są napisani. A więc tędy się wychodzi, za chwilę zamknę. A więc tu by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo.